Moi drodzy, gramy sobie w 21 odcinek z Minecrafta, moi drodzy. O nie, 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 nie! Ale że ja ginę, ja pierdzielę, nie? Nie. <laughs> Super, że ja już nie mam wody. Albo muszę wylać tą wodę. Mam obsydian chociaż. Nie mam, kurka siwa, nie. Nie mam syf w tym ekwipunku, że to jest hit, no. Dobra, wyciep to, co jest ci niepotrzebne. To wyciep, to wyciep. Po co mi? Wiadro z wodą weź, kurka siwa, nie? I wylej. Dobrze, że mam przygotowane w ogóle to wiadro z wodą. Okej, tu w ogóle nie ma obsydianiku. Dobra, wykopmy. Kolejny obsydianik mamy tutaj. Cyk. Było blisko, co?
Robimy taki farming obsydianu, co nie? Okej, tu jest tylko kamień. <clears throat> Zostało nam jeszcze trochę tego obsydianu wykopać. Okej, tu nie ma akurat lawy, więc spoko. Albo weź ten kamień. A tu możemy bezpiecznie wykopać, nice. Nie no, co ja zrobiłem? Okej. Mamy już cały obsydian. Dobra. Okej, mamy to. Ile mamy obsydianu? 15, wystarczy. Mamy pomocnicze bloki. Zróbmy na wszelki wypadek kulę ognia. Gdzieś miałem gunpowder, nie? Gdzieś chyba miałem gunpowder. Tak. 18 gunpowderu mam jeszcze. <laughs> Co jest? Dobra, to złoto weź na później. <clears throat> 15 obsydianu. Ja mam w ogóle taki plan, żeby zrespić Withera w Endzie. To jest najlepszy pomysł. <laughs> Skąd się tu kurka siwa wziął? Enderman.
Dobra. Kurde, co ja miałem wziąć? A no, obsydian mam. Gunpowder mam wziąć, bo muszę zrobić kulę ognia. Jeszcze muszę przerobić Blaze Roda. Schowaj ten diamentowy miecz. Diamentowy kilof na później. Dobra. Dobra, teraz możemy skraftować płomienny proszek. Cyk. Okej. Płomienny proszek. I teraz mieliśmy skraftować kulę ognia, nie? Więc raz, dwa. Okej, mamy to. Dobra, schowaj tego Blaze... Kurde. Blazing Roda schowaj sobie i... Gunpowder. Mam kulę ognia. Ja wziąłem sobie, schowałem diamentowy mieczyk do skrzynki, żebym miał na smoka. Dobra. Jeszcze potrzebuję statyw alchemiczny, kurde. No to jeszcze raz muszę wziąć ze sobą Blaze Rody i skraftować sobie statyw. Cyk. Postawię sobie tutaj ten statywik. Zobaczcie, łóżka są prawie że różnego koloru, nie? Tutaj się postawi statyw alchemiczny, tak. Ja bym wziął jeszcze... Jak to się nazywało? A, to jest krosno. To jest potrzeba dwóch drewna i dwóch nici. Schowaj te blaze rody. Kurde, łzę gasta też schowaj. Dobra. Teraz drewno. <laughs> Moi drodzy, teraz Tak, mam drewno, dobra. Już nieważne. <laughs> Co się dzieje? I krosno skraftowała się z dwóch desek i z dwóch nici. Więc tak, krosenko mam. I cyk tutaj sobie położyłem. Ideolo. Mamy 10 stacji roboczych. Ile potrzeba?
Bo tu jest łuczarz, tu jest kowal, tu jest zbrojmistrz. Mamy 11, jeszcze ten kamień szliferski. Tu mam kamieniarza, tu tam kapłana, rzeźnika, rybaka, jak to się rolnika. Czemu ja położyłem drugi statyw alchemiczny tutaj? Nie wiem. Weź to krosno. <laughs> Nie wiem, o co tutaj chodzi, ale buja. Jak będę sobie robił z kamienia jakiś kącik. Kącik alchemiczny, a potem kącik, moi drodzy. Albo też schowaj to drewno. Mam ponad stak żelaza. Ja pierdzielę. O, pająk. Dobra. Mam ponad stak żelaza, dobra. <laughs> Co to się dzieje? Kurde, gdzieś miałem to złoto, nie? Kurde, weź mnie nie strasz, bo już myślałem, że ja nie mam tego złota, nie? Ale co tu robi pająk? Teraz, moi drodzy, zmierzamy do Netheru. Zmierzamy w tej chwili do Netheru, bo ja muszę stworzyć El Portalo do Netheru. Gdzieś blisko. Ewentualnie sobie wezmę ten diamentowy mieczyk na smoka. Mamy dwa Air Portala do Netheru. Ja bym chciał sobie ewentualnie jakichś tam ochotników, piglinów bym se wziął. Niedaleko mamy karmazynowy las. Kurde, gdzieś powinny być te pigliniaste. Są.
Piglin! Okej. Pigliniasty sobie wziął. Powinienem mi rzucić jakieś fajne rzeczy, na przykład enderperły. Butelkę wody? Serio? Nie chciałem tego akurat. Płaczący obsydian, a to mi się przyda do kotwicy odrodzenia. No i bardzo dobrze. Perły! Mamy perły. Let's go. Dwie ender perły. No nie, no troszeczkę za mało. O, jest jeszcze więcej tych ender pereł. 4. Żelazo. 26. No trochę mi braknie. Kolejne żelazo. 38. O, ma na sobie buty. Halo. Proszę się odsunąć, panie Hoglinie. Pigmenie, znaczy się, przepraszam. Czernit. Wyrzuć tą butelkę wody. Kwarc. Mam 4 perły. Ja pierdzielę. Buty! Buty zenchantowane! Wyrzuć tą butelkę. To, wyrzuć to. Tak jest! Szybkość dusz plus 3. Nice. I to mi się podoba. Wow, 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 wow. Ale że ty kurde spadłeś jak głupek. Teraz muszę zbudować tak El Portalo. Gdzie jest moje jedzonko? Mam jeszcze ostatnie jabłko. <laughs> Co to znam? Co to miało być? Ale podobno ten kwarc, moi drodzy. Mogę już zrobić Ender Eye, ale jeszcze mam za mało pereł. Kasiwa. Nici są nie... Te smyczy, przepraszam, są ci niepotrzebne na razie. Już tam. Kurde, pół serduszka, co ty robisz, no?
Ciekaw jestem, gdzie się zrespię. Zbudowałem sobie nether portal. Widzowie! Widzowie! Jestem w mansion! O co tu chodzi? Czemu jestem w mansion? Ale możemy zdobyć fajne skarby w mansion. Typu totem nieśmiertelności. Skrzynka. Diamentowy napierśnik! Co ty gadasz? Nie no! I diamentowa motyka. Ja pierdzielę. Weź te buty, wywal. Jedno wiadro, no i bardzo dobrze. Jasny gwint, co to ma być? Dobra. Diamentowy napierśnik. Co ty gadasz? Mam dwa gunpowdery. Mam jedną nić. Dobra. Są ci nici na razie niepotrzebne, ale wiadro już tak. No i pięknie. Po co mi ta kość? Diamentowy napierśnik. Spoko loko. Mamy diamentowy napierśnik, moi drodzy. Myślałem, że to jest kolejna skrzynka tu. Tu jest, moi drodzy. Tu jest obrońca, tak. Na jakim piętrze jesteśmy? Widzowie, nie spodziewałem się tego, że znajdziemy się w mansion. Ała. Kto mnie tak leje? Ała, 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 ała. Jezus, ale dostałem. Ale dostałem w czebet. Ale mam diamondowy napierśnik. No i pięknie. Ten diamondowy napierśnik też sobie weź na smoka. I diamentowa motyka, nie wiem po co mi. Perełki mam. Na wszelki wypadek sobie weź do skrzynki.
A te diamentowe rzeczy się wolniej niszczą. No i bardzo dobrze. Mamy tak. Diamentową motykę, kilof, miecz, napierśnik. Mam jeszcze 6 diamondów. Mogę zrobić łopatę też diamentową, albo za szmaragdy siekierę diamentową. Dobra. Ja nie wiedziałem, że ja się zrespię w Mansion akurat. Zrespiłem się portalem w Mansion. Czaisz? A no właśnie, miałem gravel wykopać i co teraz? W następnym odcinku będziemy szukać netherite'u. Ja bym musiał na pewno wykopać dużo, dużo złota. Na pewno w netherze tyle wykopię. Dużo, dużo złota. Ja znalazłem tylko fortecę netherową. Mam diamondowy napierśnik, widzowie. Co jest? Dobra, bezpieczne. Widzowie. Ja się tego nie spodziewałem akurat. Brakuje mi jeszcze połowy płaczących obsydianów. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Gdzie jest Forteszyn? Dobra, tutaj. Jest Enderman. Czemu tu akurat się tutaj zrespił? Nie wiem, ale buja. Dostałem dwa razy po dwie perły. A mam 4 ender perły, kurde. 4 ender perły na smoka. Obrońca! A! Idź stąd! On da mi szmaragda za... Jest. A nie mówiłem? Dał szmaragda. No dawaj, we wchłoń mnie. <laughs> Panie Airportalo, proszę tak nie robić.
Ja mam jeszcze 6 diamentów. Mogę ewentualnie iść do podziemi blisko Strongholdu i znaleźć jeszcze więcej złota albo diamentów. Ja znalazłem co najwyżej najwięcej redstone'a, kurde. Nie wiem, po co mi redstone. Chyba że do zbudowania takich mechanizmów jak dozownik, podajnik, czy tam obserwer. Ty, co jest z tym El Portalo, nie? Ty. Ja już czekam dobrą minutę i nic. Dobra. Dobra, teraz wyłączyłem neta, żeby tak. Oj, oj, oj. Chyba, moi drodzy widzowie, za długo nie pogramy. Coś się zepsuło. Ej, ewidentnie. A mieliśmy fajne diamondowe rzeczy. Minecraft po prostu się poszedł i się zniszczył. Widzowie, kończymy dzisiejszy odcinek. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.